Dobry wieczór, tutaj fanbojsy. Przed wami człowiek Damian, mate Ronin. Witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Będziemy dziś mówić o demie do gry Resident Evil cztery, który jest remake'iem gry Resident Evil cztery studia Capcom. Mate Ronin, ty przeszedłeś to demo dosłownie Chainsaw Demo, bo tak nazwali to, to cudo.
Chainsaw Demo, tak.
Przeszedłeś to dosłownie piętnaście sekund temu, więc jakbyś mógł nam powiedzieć, jakie są twoje wrażenia, czy tobie, czy, czy to demo wzbudziło w tobie jakąś ekscytację tą nadchodzącą premierą?
Na pewno ciekawość, gdybym odłożył to demo, wiesz, tak jakbym nie był zaznajomiony z serią, to ciekawość by wzbudziło. Natomiast ekscytację na pewno, no bo ostatnio, jak widzicie na naszym kanale, dużo recek gier tej serii, zarówno remake'owej, czyli tej linii, jak i tej, tych nowszych Residentów się pojawiają. Moim zdaniem to demo, które zdawałoby się jest dosyć króciutkie, to jest takie dem, demo gry, za którym ja troszkę tęsknię, że pokazuje nam fragment gry, ale nie do końca liniowy. To demo pokazuje nam pewien rodzaj rozgrywki, która będzie, która będzie nam towarzyszyła podczas, no podczas całej, całej tej gry. Wcześniej zdarzyło mi się na przykład grać w to demo The Village, gdzie z kolei moim głównym zarzutem było to, że tam pokazano za dużo. Tutaj pokazują dokładnie to, co może cię zainteresować, czyli bardzo krótkie wprowadzenie, kim jest ta postać, jakie ma motywacje, gdzie idzie i po co. Bardzo króciutki liniowy element, gdzie zapoznajemy się z dosłownie podstawowymi funkcjami gry. No i creme de la creme, czyli no nie wiem, ja bym to nazwał po prostu kontrolą tłumu. Zombie Invasion. Mamy pewien otwarty teren i musimy w nim sobie radzić po prostu z dziesiątkami starych ludzi, <laughs> którzy nas atakują siekierami, motykami i w, po prostu wszystkim, co mamy pod ręką. Kurde, powiem ci, że ten rodzaj gameplaya bardzo mi przypadł do gustu. Czego, Damian, jak, jak ci się podoba to demo?
Bardzo mi się podoba to demo. Zresztą fajnie jest to, że co ty mówisz, bo faktycznie w te kilkanaście czy kilkadziesiąt minut, w zależności tam wiadomo od tempa, jak to, jak kto rozgrywa je, um, mamy zarówno takie bardziej liniowe fragmenty, jak i właśnie ten fragment bardziej otwarty, taki już bardziej rezydentowy.
Mhm.
I to jest ciekawe, że udało im się dwa zupełnie różne sposoby prowadzenia narracji w takiej grze wrzucić w tą jedno krótkie demo, więc to też jest bardzo, bardzo spoko.
Mhm.
No nie, no mi się podobało. No, czy ja jestem wielkim fanem, jak ktoś ogląda nasze recenzje, jestem fanem Residenta dwójki i trójki, remake'ów, więc mam duże, dużą wiarę w, w studio Capcom, w to, że nie zepsują tej gry.
Mhm. Mhm.
Co się pierwsze rzuca w oczy? No na pewno creepy klimat, nie? To jest coś, co ja sobie przed chwilą obejrzałem, jak wyglądało to w oryginale, który nie grałem, co prawda, natomiast no właśnie chciałem sobie zobaczyć dla porównania.
Mhm. Mhm. No, no. Ja też nie grałem, no.
I w oryginale jest więcej akcji, jest mniej creepy klimat, jest to bardziej gra nastawiona właśnie na strzelankę. Jest, są elementy horroru, survival horror, no to oczywiste.
Mhm.
Natomiast nie ma tego, co jest w tej grze, czyli właśnie jakieś creepy piwnice, creepy schody, schodzenie gdzieś do jakichś ciemnych pomieszczeń, tam te domy są tak prosto zrobione.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest kilka takich domów, które oglądamy na początku. Um, te jakieś takie Blair Witchowe te pacynki wiszące, jakieś, jakieś dziwne symbole celtyckie wiszące gdzieś tam.
Tak, no.
Dużo szczegółów dużo jest w tym, w tym świecie i ten las jest bardzo gęsty, on w ogóle nie jest tak gęsty w tym, w tym oryginale, więc na pewno w dziesiątkę trafili z klimatem, moim zdaniem.
Mhm. Mhm.
Um, tak, także ja jestem na tak. Jestem na tak, uważam, że to jest fajne demo i to jest też fajny sposób właśnie reklamy gry. Chyba demo to już nie jest coś popularnego, jeśli chodzi o wersję demo, to nie jest chyba tak, tak stały element promocji, jak kiedyś to było.
Y, szczerze mówiąc, kompletnie od tego się odeszło i zauważyłem, że takim ostatnim bastionem dem, no to, y, jest Azja. No. Ostatnio demo było Wo Long, y, Fallen Dynasty, też wyszło przed premierą. Y, tutaj mamy dema. Capcom zawsze wydaje praktycznie dema tych, y, swoich nowych giereczek. Y, troszkę szkoda. Y, szkoda, że nie ma więcej takich dem, a szkoda jeszcze bardziej, że nie ma takich dem przemyślanych jak Capcom, bo, y, tak jak mu-, tak jak wcześniej wspomniałem, demo z The Village d-, było kompletnie inne, inne od tego dema. Tam moim zdaniem pokazano za dużo, a tutaj naprawdę mamy creme de la creme, y, tej roz-, rozgrywki i minimalizm, jeżeli chodzi o, y, o fabułę. Więc jeżeli ktoś z was się obawia, że demo wam coś zasugeruje, no może wam zaspoilerować gameplay, e, bo szczerze mówiąc tego dema naprawdę no, niewiele można wyciągnąć. Em, a propos tego stylu graficznego, e, jestem ciekaw, no bo ty widziałeś, jak ten oryginał wyglądał. E, ja mam l-, takie leciutkie wrażenie, że, em, e, ten świat, który tam widzimy, jest takim, e, mariażem pomiędzy, e, troszeczkę klimatem tej Luizjany, e, z siódemki, a troszeczkę jak już dochodzimy do faktycznie tej wioski, to to jest, kurde, no troszkę jak Village, tylko jakby były roztopy. E, nie wiem, czy też tak, em, to odczułeś, że korzystają ze swojego nowego dorobku.
Absolutnie, absolutnie. To znaczy wydaje mi się, że to jest w dużej mierze nawiązanie, Village jest w dużej mierze nawiązaniem do czwórki. A teraz ta nowa czwórka jest w dużej mierze nawiązaniem do Village, dlatego że no to jest, tak, no faktycznie dobrze mówisz, no to jest, przypomina trochę tą Luizjanę, ale z drugiej strony wszyscy mówią tam po hiszpańsku, <laughs> więc no bo to się dzieje, akcja się dzieje w Hiszpanii, ale faktycznie jest taki vibe, trochę taki może las, błoto, jakieś nie wiadomo co tam będzie.
No. Mhm. No. Mhm.
Ja też nie, nie znam, tak jak mówię, znam tylko początek tej, tego oryginału, ja nie wiem, w jaką stronę ta fabuła idzie i ile różnych lokacji tam jest po drodze.
Aha.
Czy to jest cały czas ta wioska, czy to jest cały czas to miasto, te, te, ten, ten las, czy, czy co. Więc fajnie też jest to, co mówisz a propos właśnie promocji gry, bo ja na przykład często oglądam trailery, które są wypuszczane na jakieś E trzy, na jakichś takich targach gier i to często są cutscenki, ja nie rozumiem, jaki jest sens tego.
Mhm. Mhm, mhm, no. No właśnie.
W sensie, co, co mi ma powiedzieć o grze to, że zobaczę fragment filmu fabularnego, animowanego, e, że ktoś wziął i nagrał, w sensie spoko, ale nie rozumiem tego i trailery mają sens w przypadku filmów.
Tak.
Trailery mają sens w przypadku seriali.
Mm.
Ja nie rozumiem, jaki sens w przypadku gier mają takie typowe kinowe trailery.
Y, Szczerze mówiąc, też nie mam pojęcia. E, Szczególnie, że takie właśnie y, kinowe trailery często wprowadzają w błąd. Ym, Tak, ym, też na temat na przykład renderingu grafiki.
To też swoją drogą, no.
Y, Bardzo dużo właśnie y, twórców, którzy ostatecznie y, skrapują całe projekty gier, wydają niby, wiesz, takie cinematic trailery, które są na silniku gry, nie? I tutaj niby masz elementy rozgrywki, a jak się okazuje, wszystko jest prerenderowane, ym, i też nie widzę sensu i wielu graczy i też recenzentów nie widzi sensu, wiesz, jarania się trailerami takimi stricte, jeżeli chodzi o historię. Um, bo to, co jest najważniejsze, no stety, niestety, to jest po prostu rozgrywka. Jak to będzie wyglądać? Historię sobie poznasz na spokojnie.
Dokładnie. I tutaj możemy sobie za darmo ściągnąć na przykład ze Steama czy z jakiejś tam platformy na konsoli, ściągnąć sobie takie demko i gra oferuje nam, nawet jeśli to jest tylko kwadrans czy dwadzieścia minut, to przynajmniej wiesz, jak w to się gra.
Mhm.
Wiesz, jak to będzie, jakie jest odczucie, jak masz tego pada w ręku, czy myszkę, czy cokolwiek i, i to jest już jakieś poczucie, okej, dobra, podoba mi się to, albo mi się to nie podoba.
Mhm.
Chcę więcej tego, czy, czy siedem albo dziesięć godzin tego samego, czy tego samego, dziesięć godzin tego typu rozgrywki to jest dla mnie okej, czy to nie jest dla mnie okej.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest bardzo To jest już stary, ale to jest bardzo dobry i sprawdzony sposób właśnie na marketing. I tak naprawdę udzielenie informacji widzowi, widzowi, graczowi, z czym będziemy mieć do czynienia, tak.
Mhm. No. To jest cholernie uczciwe po prostu.
Tak.
Damian, czy ty w ogóle jarasz się, że znowu wejdziesz w buty Leona?
<laughs> um, bardziej się, bardziej się nie jaram tym, że wejdę w jego fryzurę.
<laughs> No właśnie. Ej.
Ja wiem, że, ja wiem, że są zdania podzielone, ale ja uważam, że najczęściej męskie fryzury w tych niektórych rezydentach to jest jakiś w ogóle, to jest jakaś, to jest jakiś kosmos dla mnie. E, najbardziej mi się podobał e, ten Chris w siódemce na końcu.
Mhm.
To jest taka postać, którą mógłbym zagrać. E, natomiast no, no nie no, okej, no to jest kultowa postać, tak, więc to wiadomo, więc myślę, że fajnie będzie wrócić. Rzecz, która mnie zaskoczyła w porównaniu do...
Mhm.
Oczywiście to jest dalej demo, więc nie wiemy, ile rzeczy zostało wykrojonych i tak dalej, pewnie to wszystko wyjdzie, natomiast w tej oryginalnej wersji, jak sobie obejrzałem ten gameplay, on ma bardzo dużo interakcji przez telefon z jakąś tam typiarą, która mu tam coś mówi, gdzie ma iść i co ma robić.
Mhm, mhm. No. Mhm. Okej.
Tego jest bardzo dużo. Mimo tych piętnastu minut gry, to tam co, co parę chwil ona się go pyta, jak tam u ciebie, co tam, co tam, wszystko okej.
Mhm.
A tutaj jest, w tym demie jest bardziej takie, zresztą do tego stopnia to jest zrobione, że w ogóle ekran się zmienia, masz tylko takie dwa telefony, czy takie dwa, jakieś takie, nie wiem, e,
Hmm, ciekawe. Jakiś interkom, nie?
jakiś interkom, tak, a, a, a tutaj jest jednak to takie bardziej horrorowe poczucie osamotnienia, że wchodzisz tam i, i trochę jesteś tak zdany na siebie, więc z jednej strony jest więcej charakteru i interakcji w tym oryginale na początku, a z drugiej strony no znowu ten horrorowy, taki stricte vibe grozy i takiej izolacji jest jednak bardziej w, w tym remake'u na razie widoczny.
Mhm. Hmm. Mhm. Mhm. No. E, <chuckles> no tak, fryzura Leona, bo do tego muszę się odnieść, no nadal, no nie zawodzi nikogo. E, szczególnie na takim, takim krótkim cinematiku, gdzie pokazują jego ciężkie szkolenie i gdzie on z tą fryzurką sobie walczy na noże z jakimś innym kapitanem. A, no tak, gra ma też takie vibe'y, takie, takie nineties, wczesne lata dwutysięczne, co ja myślę, że może być ciekawe, no szczególnie, że te, te remake'i też ten czar tych czasów oddawały.
Tak.
Mi się natomiast bardzo podoba gameplayowy motyw, że Leon przez te lata po prostu tych ciężkich treningów w grzywce nauczył się kopać po prostu z półobrotu niczym Chuck Norris, co bardzo skutecznie nokautuje przeciwników. Po co wam do jasnej cholery broń palna, jak możecie komuś przydupczyć z kopa? No ale no, najpierw trzeba broni palnej użyć, żeby, żeby ten ruch wykonać. No ja jestem ciekaw, no gra jest podobno później z tego, co zapowiadałem, jest równie irracjonalna, więc no ja się jaram.
To jest też w oryginale, ten kop z półobrotu. Jak to oglądałem, to śmieszkowałem tak średnio też co parę minut. Jak on za każdym razem kopał tych starych ludzi, <laughs> którzy po prostu chodzą tacy schorowani, a on ciul im po prostu kop z kopa i półobrot. Okej. We'll see, we'll see. Zapowiadają, że wszystkie dziwactwa z oryginału będą w tej grze.
No to, no to ja się, ja się jaram.
Więc jest się, jest się czym jarać.
Także to nasze takie krótkie wrażenia na temat dema, Chainsaw Demo, Resident Evil cztery Remake. Wrażenia, które za-, zajęły prawdopodobnie dłużej niż wy będziecie to przechodzić. Bo to nie jest krótkie, nie jest długie, także ej, ściągajcie, to jest za darmo. Wyróbcie sobie zdanie i dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle wam to siedzi. Może graliście w oryginał. Może to kompletnie różni się od oryginału. Może to jest nietrafiony pomysł, żeby to robić. No nie wiem, co sądzicie o grafice, bo mi na przykład bardzo się podobała. Jesteśmy...
Unreal Engine.
No... Jesteśmy mega ciekawi, co na ten temat yy, powiecie. No jesteśmy mega ciekawi, co już tam yy, niedługo się pojawi w pełnej wersji. Także dziękujemy i do zobaczenia wkrótce.